Cześć! Zapraszamy Cię na kolejny film spędzony razem z nami w babskim gronie. Tak właśnie wygląda mój dzień spędzony z trzema córeczkami. Honoratką, Krystynką oraz Wandzią. Zapraszamy do oglądania.
Mama!
Powiedz papa.
Papa.
A powiedz mama.
Mama.
A powiedz myju, myju.
Mama.
Myju, myju.
Powiedz myju, myju, myju. Nie.
<laughs> Ślicznie. Proszę. Cześć kochani. Dziś kolejny dzień z nami. E, I dzisiaj zaczynamy dzień od zrobienia klusków śląskich. E, robię ziemniaczane. E, lubię też bardzo robić dyniowe albo dyniowe z soczewicą. Przepis znajdziecie na kanale, podlinkuję Wam na dole, jakbyście chcieli. E, a dzisiaj wielki dzień, ponieważ będziemy wysiewać warzywa w ogrodzie. Dlatego chcę napełnić dzieciom brzuchy, żeby mi na dworze nie marudziły, żeby mogła wysiać wszystko, co sobie zaplanowałam. Także do zobaczenia na dworze, a teraz idę, bo zaraz mi się rozgotują kluski.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Ja będę Krysia miała czarny. Nie, ja chcę czarny.
Kilka dni temu podpatrzyłam na Instagramie chyba sposób na zabawę dla dzieci. Pomyślałam, że fajnie będzie ją wykorzystać i zrobić coś takiego dziewczynkom, czyli zamroziłam tutaj plastikowe i silikonowe zabawki. Zalałam, wrzuciłam zabawki, zalałam je wodą. Mamy też jakieś słodkie, <laughs> błyszczące gwiazdeczki. A teraz czekam, aż troszeczkę to odmarznie. Wyciągniemy tą zamarzniętą półkulę i dziewczynki będą mogły młoteczkami rozbijać sobie ten lód i wydobywać swoje zabawki.
A możemy już, mama?
Jeszcze chyba jest za...
Możemy już?
Chyba jeszcze się nie da.
Ale ja to...
O! Proszę bardzo. A w środku jeszcze są nawet gwiazdeczki.
To tak, jak, jak to za najmniej?
Zobacz, to są takie ząbki, to jest niby do wyciągania gwoździ, tak jest w prawdziwych młotkach. A tutaj <laughs> można wykorzystać.
A ja chcę.
Uwaga, uwaga, a ty tą drugą stroną. Pokażcie tu, nie kłóćcie się tylko, bo to ma być zabawa. A pokaż, mogę zobaczyć? Pokaż. Kolejnym razem zrobimy dwie miski, dobra? Teraz trzeba wystukiwać. O, paluszki, wantki. Spróbuję to jakoś podzielić na pół, żeby nie działa się krzywda. Czekajcie, spróbuję mocno stuknąć. Trzeba chyba jakiś poczekać chwilkę, wiecie, aż to troszeczkę się roztopi.
Idziemy.
Spróbować y, rozbić naszą półkulę y, na, na ścieżce, żeby rozbiła się na pół i żeby każdy był zadowolony. Chodź, Wandzia. No chodź, chodź. Chodź, mamo, no nie płacz, chodź.
Ja to sama.
Tak.
Ja mama, ma.
Dobra, uwaga. Uwaga.
A co to są
No prawie, poczekajcie. Pokaż. No nie chcę się aż rozbić. O, jest tak jak powinno być. Będzie zaraz w pół. Jest pierwsza zabawka. Noga ugrzęzła. Nogę trzeba odstukać. Noga ugrzęzła. Ratunku! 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 <laughs> O, to jest dla Wandzi. Masz, Wandzia. A tutaj nogę mu muszę, o Jezu, odstukać.
Zobacz. Ja tylko.
Ratunku! Noga mi ugrzęzła, noga! Noga mi ugrzęzła!
Ale się...
Jest! Proszę, kaka, Krysia. Proszę, młotek i stukamy sobie. Młotek, a to dla Wandzi zostaje. Proszę, Wandziu.
Ojej, jak dobrze! Go trzeba marzyć. Ten za owca!
Krysia, a czy ty nie sądzisz, że dlatego ci zimno, bo jesz lód?
Tak.
A dobry ten lód chociaż?
Mhm.
<laughs> Więc przyjemno pożyteczny, można zjeść sobie loda wodnego i... A jeżeli chodzi o pieski, to ci, co e, są tu prawdopodobnie od niedawna, e, martwią się o pieski, dlaczego one są na tym sznurku, ale słuchajcie, my nie jesteśmy ogrodzeni. My pieski swoje bardzo mocno kochamy, więc Tomek zrobił taką konstrukcję przesuwaną w powietrzu, że one ten sznur sobie przesuwają przez kilkanaście metrów, więc połowę podwórka mają do dyspozycji, a nie mogą być puszczone wolno, bo nie są przyjazne i po prostu zwyczajnie boję się o przechodniów, którzy chodzą po ulicy obok naszego domu. Więc ze względów bezpieczeństwa one są tak przyczepione, ale są szczęśliwe, bo mają naprawdę, nie wiem, sto, dwieście metrów kwadratowych przestrzeni do biegania, a tak poza tym to są z nami w domu, także nie musicie się o nie martwić.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation.
Rośnie już mniszek lekarski. Dziewczynki wiedzą, że mogą go jeść.
Lubię rybaczek.
To sprawdź. E, co dzisiaj będę wysiewać i sadzić? Dostałam chyba czosnek od swojego sąsiada.
Rybaczek.
Także jest, bardzo dziękuję. Posadzę sobie. I mam też tutaj nasionka. Wzięłam ze sobą jedną rzodkiewkę.
Ja chcę
Trzymaj, Wandzia, trzymaj. Kopy,
kupę.
szczypiorek,
Fiolet.
pietruszka naciowa. Mam trzy pietruszki korzeniowe, ale jeszcze nie wiem, którą wybiorę. Pewnie jedną. Mam trzy marchewki i pewnie wybiorę jedną fioletową i jedną z czerwonych.
Ja chcę fioletową bardzo.
Mam dwa rodzaje buraka czerwonego, pewnie wybiorę jeden z nich. A pietruszka naciowa i szczypiorek. Także nie będę przedłużać, przedłużać i zabieram się do siania.
Mamusiu, ja chciałam ten, tego fioletowego.
Tak, będziemy siać fioletową odmianę marchewki.
Tego fioletowego. Tak. Marchewka fioletowa?
Tak.
Ja chcę ją fioletową. Ja chcę
A od kuli, od kuli lodowej okazało się fajniejsze sianie, wysiewanie warzywek.
Ja chcę
Także dzisiaj wysiewamy pełną ekipą.
A może wy pójdziecie na, na trampolinkę, co? Pójdziecie na trampolinkę? Dziewczyny,
Nie. Tutaj dalej.
bo ja muszę tutaj zrobić takie grządeczki i bardzo proszę, żeby już nie ruszać, dobrze? Daj mamusi. Mamusia musi takie malutkie dziurki zrobić na nasionka. Mamusia to przygotuje i wtedy zawołam was do wysiewania, dobrze?
Zawołasz nas.
Tylko chcę przygotować, bo to musi być, wiesz, jedna przy drugiej ładnie, równiutko, dobrze?
Ale...
I tak to właśnie wygląda. Musiałam je wziąć na spacer. Dziewczyny pojeżdżą na hulajnogach, a Wandzia może zaraz uśnie, więc będzie łatwiej mi wysiać te roślinki. Chodź, kaka. Wezmę cię. Hop. Dawaj rączkę. Ole grząsko, nie wejdziemy, bo utkniemy. Nie mogę nogi wyciągnąć, czekaj. <laughs> Chyba nie, poczekaj, mama spróbuje pierwsza. Jak mi się uda, to ty też wejdziesz, dobra? Za grząsko. Nie da rady. Za grząsko tu jest.
Na kamieniach?
U nas możemy w domu w kamienie wejść na wodę, jak chcesz. Ale tutaj nie da rady. Tutaj w ogóle kiedyś bobry mieszkały. Jeszcze z zeszłego lata bobry tutaj mieszkały sobie. Miały tamy. Udało się ogarnąć moją małą, kochaną szarańczę. Także jest spokój i mogę sobie spokojnie tutaj zrobić te przedziałeczki, gdzie będę sypać nasionka. I dziewczynki już będą miały zakaz zbliżania się w ogóle do tych skrzynek, bo starsze zrozumieją, że nie można tutaj ruszać tej ziemi, a Wandzia też zrozumie, ale myślę, że może jej się zapominać. Ech, już nagrywam drugi film, praktycznie dzień po dniu, ale mam taką motywację. Ech, przyjechała moja Wena. Przyjechała moja Wena, którą, którą jest Tomasz. Ja jestem taka szczęśliwa, bo był bardzo daleko i przyjechał. Jestem taka szczęśliwa i on mi daje taką siłę do działania. Jest między nami tak pięknie i tak dobrze nam się układa. Ech, a jak się układa w związku, to układa się też wszystko inne. Także jeżeli chcemy, aby układało nam się w życiu, to chyba trzeba zacząć od tego pola. Szczęśliwi rodzice, szczęśliwe dzieci.
Dzisiaj Tomasza nie ma teraz, ale nie jest tak daleko, jak był wcześniej. Krystynka mnie dzisiaj zapytała, czy tata pojechał, bo go nie kocham. Ja mówię, co ty, Krysiu? Ona mówi, że ona kocha bardzo mocno tatusia. Mówię, ja też go bardzo mocno kocham i tęsknię za nim. Mówię, jak mogłaś pomyśleć, że ja go nie kocham i on dlatego pojechał. Także Krysia jest bardzo wrażliwa, uczuciowa. O. Najlepiej te grządki robi mi się rękoma. Tak czuję, że mam to wyczucie i ta grządeczka powstaje dokładnie tam, gdzie chcę. Mam nad wszystkim kontrolę. No i dodatkowo, wiecie, uziemianie się jest bardzo dobre, więc robię grządeczki, uziemiam się. O, nawet nie wiem, ile chcę tej marchewki wysiać. No nie mam pojęcia. Udało mi się zrobić pięć, pięć rządków fioletowej marchewki. Wszystko teraz sobie delikatnie zasypuję. Siałam bardzo rzadko, żeby nie musieć później przebierać. W zeszłym roku, o, Wandzia już marudzi, nie wiem, ile uda mi się jeszcze zrobić, bo zaczyna już mocno dawać znać, że się nudzi. Mama, mama, mama. Powiem Wam, że nieźle się dałam oszukać, a w zasadzie to jest moja nieuważność. Nie sprawdziłam, ile nasionek jest, ile gram nasionek jest w tej fioletowej marchewki. I tam było dosłownie odrobina, a tutaj mam, nie wiem, z dziesięć razy więcej tych nasion niż w tamtym opakowaniu. No ale pewnie fioletowa marchewka rządzi się swoimi prawami.
Tutaj e, w drugiej skrzyni te grządki zrobiłam szersze e, niż w poprzedniej, ponieważ buraki są większe niż marchewka i pietruszka. Powiem Wam szczerze, że czuję, że będę miała jutro zakwasy na tych rękach. Dziurki są zrobione, więc teraz zabieram się za wysiewanie buraka. Myślę, że aż tyle buraka, żeby całą skrzynię wysiewać, to um, tyle nie będę tutaj siać tego buraka, bo to będzie zdecydowanie za dużo. Na początku wysadzę sobie te, ten czosnek, nie wiem, chyba czosnek. Ten czosnek, co dostałam od sąsiada, później buraki i co jeszcze, to zobaczymy.
Run.
Mam jeszcze coś takiego i wygląda mi to na koper, tak mi się wydaje, wielki korzeń kopru, więc ten zasadzę sobie w malutkiej skrzyni. Czosnek i buraki są już wysiane, a tutaj sobie zostawię miejsce jeszcze na seler korzeniowy, który będę wysiewać um, po piętnastego maja. Um, mam troszkę sadzonek, um, nawet jest prosty w uprawie, powiem szczerze, chociaż zobaczymy um, dopiero jak urośnie i co z tego będzie. No póki co na ten moment jest prosty w uprawie, nie to co pory. Pory, pory to są jakieś, pory to jakaś masakra.
Wysiałam tu seler naciowy. E, jedna czwarta tej grządki to będzie seler naciowy, ten tutaj kwadracik z tej strony. Dodatkowo obsypałam nasionkami tutaj po bokach, żeby to tak sobie ładnie rosło. Zobaczymy, co wyjdzie. To jest jeden wielki eksperyment i radość dla mnie. Bardzo się cieszę, że mam taki malutki, słodziutki ogródeczek. E, resztę wysiewania zostawiam sobie na inny dzień, bo już jest bardzo późno, dużo dzisiaj zrobiłam. E, więc kochani, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!